Jestem już na lotnisku, ale jestem słaby. <laughs> Co to jest? Popatrz tutaj ładnie. Pokaż język. A pokaż tu język tak. No zrób tak. Co? <laughs> Raz szybciej. Siema. Jest czwarta czterdzieści rano. Godzinę temu i godzinę dziesięć minut temu wróciłem do busa. <laughs> No i już jestem na dworcu i zaraz jadę do Barcelony. Czekam na autobus. Placek, jeden, drugi. Ale była noc. <laughs> Bardzo fajna, naprawdę bardzo fajna. Ale czeka mnie ciężki dzień. <laughs> Zapraszam na odcinek. <laughs> Tutaj ludzie dopiero z imprezy wychodzą. W sumie ja też tak bym przed chwilą wyszedł. Jestem już na lotnisku. Ale jestem słaby. Nie wyobrażacie sobie. No i niestety znowu pisało, że sala jest otwarta. No ale przez to, co się dzieje teraz, jest zamknięta. Ta czy ta, ta vipowska. Dostałem od Damiana z Ucieczki do Raju ee, tą kartę. Niestety teraz są pozamykane te wszystkie V I P, V I P roomy. Nie wiem dlaczego. Jedyne, je, jedynym miejscem na razie, gdzie było otwarte, to była Turcja. Gdzie indziej, wszędzie na razie pozamykane. No nic, idę znaleźć jakieś miejsce. Idę się przespać jeszcze na dwie godziny gdzieś na krzesłach. Bo potrzebuję tego. <laughs> Aż nie wierzę, że znalazłem taką miejscówkę. Normalnie fotele. Mistrzostwo. Idę spać na dwie godziny. No i doleciałem na Fuerteventurę. Ciekawe, czy ktoś po mnie przyjechał w ogóle. Oni sobie zawsze lubią robić żarty, że nikt nie przyjedzie. Czasem nie przyjechali. <laughs> Dlatego zobaczymy, czy dzisiaj ktoś będzie. Czy muszę brać taksę i jechać taksą. W sumie to nawet nie wiem, jak się na hotel nazywa. Jak nikt nie przyjedzie, to muszę to organizować. W ogóle mam ochotę się przebrać, bo jak widzicie sami, na trolla poleciałem. Ale uwierzcie mi, że rano nie miałem ochoty nawet otwierać plecaka dużego.
Powąchałem koszulkę, nie śmierdziała. <laughs> No ale nie mogę się doczekać, aż dojadę do hotelu, zjem. Nie, najpierw wykąpię się, zjem, wypiję kawę i zacznę wakacje. E, chcę was od razu ostrzec, nie wiem, czy codziennie będę teraz publikował filmiki e, przez ten tydzień, co tutaj jestem. E, ponieważ nie wiem, czy będzie co kręcić. A nie chciałbym zamulać, szczerze mówiąc. Także wszystko się okaże. Kamerki sprawdzania temperatury. Tam to w ogóle cała ekipa. Cześć zuzia! Ujka?
No?
Co, arbuzku mały?
<laughs> Pomachaj ładnie.
No co? Oj.
<laughs> Tam!
<laughs>
Tam miałeś pomachać.
Wszyscy są.
Teraz wujek.
Tak, pomachaj ładnie.
Wujka, wow!
<laughs>
Dziennikarze i prasa zaraz.
Dobra, idziemy już do hotelu. Znaczy idziemy na taksówkę. Pablo. Znacie tego Pabla z Kolumbii? To jest ten właśnie. Co? Pablo z Kolumbii. Z Pablem teraz będziecie widzieli dużo odcinków. Będziemy robić treningi, będziemy zwiedzać. Także przez najbliższy tydzień. Ile tu jesteśmy w ogóle? osiem dni jeszcze? Do dwudziestego siódmego. No, to do dwudziestego siódmego. Później jeszcze pojawi się tu Dawid, nasz kolega. Prawdopodobnie. Ale to się okaże jeszcze. <laughs> No, także będą może ciekawe odcinki. Myślę, że tak. Jeśli będziemy zwiedzać, to na pewno będą. Dobra, wreszcie się zbieramy na basen, jest siedemnasta trzydzieści. Tata spał. E, mój brat spał. A ja wrzucałem film. Ciężko tutaj z internetem. E, długo mi to strasznie zajęło, ale mi to maska leży. Zaraz wam pokażę, jaki mamy hotel. Znaczy tak troszkę tylko pokażę. Zobaczycie. No a później mam nadzieję, że gdzieś pójdziemy coś porobić, bo wiecie, że leżenie na basenie to nie dla mnie. Tutaj restauracja z boku jest. Tutaj jest pierwszy basen. Ile jest basenów ogólnie?
Ile?
No, ile?
Raz.
Ale wieje.
Ja na plażę nie poszli.
No i smaży się moja mama. A gdzie Monika? Gdzie Monika? Gdzie Monika poszła? Poszła do Pawła? Bo on czeka na nią.
Wszędzie bym was znalazł, ale nie tu.
Tam jest.
Skacz, Monika. Skacz, skacz. Będziesz na YouTubie, skacz. No. Pokaż klasę. Pokaż klasę. Ja też nie nagrywam. No, skakuj. Dobra, nie wiem, ilu z was zna mojego brata Pawła. Jest prawie taki sam, tylko jestem ładniejszy. Ale prawie, prawie, prawie. Mnie dużo brakuje. Będziecie go widzieli teraz przez naj... na najbliższych vlogach. No, wiele osób go widziało, ale też dużo nie, bo ostatni raz był u mnie na filmiku w marcu, jak był w Tajlandii. No i od tego czasu już go nie było, a tak naprawdę na kanale doszło jakieś, nie wiem ile, z trzydzieści tysięcy nowych subskrybentów. Nie, chyba nie tyle. Dobra, z dwadzieścia pięć przypuśćmy, albo dwadzieścia. Także dużo osób może go nie znać. To już go znacie. Będziesz, Zuzia, youtuberką? Popatrz się tutaj. Pomachaj. No pomachaj, pomachaj. No zrobisz czy nie? No nie wstydź się. Nie zrobię.
No, ściągamy?
Strasznie wieje na tej Fuerteventurze, ale to ostrzegało mnie akurat przed tym naprawdę dużo ludzi, że tutaj zawsze wieje. <laughs> Także w ogóle nie jestem zaskoczony. Ale się odpływ zrobił. Chciałem wam pokazać ładną plażę. Aha. Ale do ładnej plaży to chyba trzeba iść po prostu tam dalej. Bo tutaj są same kamienie. No i bardzo duży odpływ. No tak, tam jest plaża. To za chwilę tam pójdę zobaczyć. Bo pokażę wam, co jest tutaj. Nie ciekawe. Patrz, jakie kaktusy tu rosną. Tu jedne, a tam jeszcze kolejne. Ogólnie jak tu lądowałem samolotem, wszędzie pustynia. Wszędzie. Zresztą jak ktoś był, to wie, jak to wygląda. To jakieś bunkry są tak w ogóle. Idziemy właśnie na rodzinną kolację świętować taty urodziny, ponieważ właśnie tutaj przyjechaliśmy z tej okazji. Na taty sześćdziesiątkę. Jak już wcześniej wam mówiłem we vlogach, tak w ogóle odebrałem swoją nową kolekcję z Ground Game, którą mi wysłali. Dziękuję bardzo.
No es legal. Y selection is possible también. Okay?
Mhm, okej.
Ośmiornica.
No
Tutaj jeszcze rybka.
No i to smakuje. Ale to jest szpinak, to...
Szpinak, ale tak czosnkową, os- strasznie czosnkowy, tak ostry. Znaczy nie ostry, tylko taki... No jak czosnek.
O nie!
Dobry lodzik.
To jest mistrzostwo świata.
Mała gwiazda YouTube'a będzie. Wujek Piotrek niania. <laughs> Chodź tu, Zuzia. Chodź tu, popatrz się tutaj. Tu się popatrz. Wyślij buziaka. Wyślij buziaka. Mua, mua. No pięknie. <laughs> Taka ładna Zuzia. Teraz póki się muszę dzieckiem zajmować, to trochę bym chciał sprostować pewną rzecz, którą wczoraj niektórzy ludzie bardzo źle odebrali. Sprawdzałem, jak to nagrałem. Pytałem się też znajomych i każdy mówi, że to nie zabrzmiało tak źle, jak niektórzy pomyśleli, że my sobie szukamy dziewczynek do towarzystwa i jeszcze każemy im za to płacić. <laughs> To nie wcale tak. My po prostu szukamy ekipy, która chce z nami polecieć na wakacje, ale jako uczestnicy wakacji, a nie, że my sobie szukamy dziewczynek, żeby im opłacić. Nie za nie wiadomo co, bo nie szukamy tego. Na Ibizie... O, chodź tu, nie wolno, nie wolno, nie wolno. Na Ibizie nie sądzę, żeby brakowało dziewczyn, żebyśmy musieli sobie tak robić, takie rzeczy. Także nie wiem, skąd te frustra- frustracje u wielu ludzi. Chodź tu, Zuzia, chodź tu, chodź tu szybko. <laughs> Chodź tu szybko, chodź tu szybko. Ucieka mi. Chodź tu. Co to jest? Popatrz się tutaj ładnie. Pokaż język. A pokaż tu język tak. No zrób tak. Co? <laughs> Kochane dziecko. Ostatni raz ją widziałem, jak była jeszcze małym robakiem. Tylko robiła w gacie. A teraz już taka dziewucha. I cały czas mi ucieka. <laughs> Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co to zrobiłaś? Zostaw, Zuzia. Chodź. O. Chodź, chodź. O. Tak. Tak. O. A jeszcze druga sprawa, o której muszę powiedzieć. Chodź tu, Zuzia, chodź.
To jest e, sprawa, że wielu ludzi pisze, że ja teraz tylko imprezuję i tak dalej. Ja od razu zapowiedziałem, że dla mnie okres ten w Europie, który jestem teraz, to są wakacje, to będą imprezy, to będzie zupełnie inne zwiedzanie niż było wcześniej na tym, ponieważ będę zwiedzał i dobrze się bawił. Są wakacje w końcu. Mimo tego, że są słabe przez to, co się dzieje, to jednak to są wakacje. Także proszę nie wylewać <laughs> jakichś swoich żali, że ja ciągle piję albo coś, bo to jest moja indywidualna sprawa, co ja robię. I każdy na tym kanale też jest z własnej woli, a nie bo ktoś mu kazał.
Wow. Wow, pieseczki?
Jeszcze wieczorem spacer rodzinny, żeby rozchodzić to, co zjedliśmy. Kolacja bardzo dobra, wypite zdrowie taty. Teraz trzeba trochę rozchodzić, no i idziemy do spania. Jutro rano zaczynamy dzień od śniadania i kawy to oczywiście, a później trening z Pawłem. Wielu z Was go nie znało, potwierdziło mi się to na samym Instagramie. Ile osób było w szoku, jak zobaczyli, że mam brata bliźniaka. Ale to po prostu przez to, że chyba nie oglądali poprzednich zdjęć, wcześniejszych po prostu. No, także teraz trochę go będziecie oglądali. Dobra, dzięki wielkie, że byliście ze mną. Pozdrawiam serdecznie, do następnego i parę osób niech się wyluzuje, bo spiny niepotrzebne. <laughs> Szczególnie na tym kanale. Jest już kolejny dzień. Na końcu, na koniec tego filmu pokażę Wam parę urywków z treningu. I dziękuję przede wszystkim S F D za współpracę. Dzisiejszy trening poprowadzi trener Paweł. <laughs> Zobaczycie, jakie ciekawe kombinacje ma. Do tych osób, które jeszcze nie znają Pawła, bo jest na pewno dużo na tym kanale. Zresztą o tym się przekonałem wczoraj na Instagramie. Ile osób było w szoku, że ja mam w ogóle brata bliźniaka. E, no. Paweł jest pięć minut młodszy ode mnie, <laughs> brzydszy i w ogóle.
Dobra, zobaczycie coś ciekawego. Paweł jest w reprezentacji Polski, w kadrze Polski w K jeden, w kadrze Anglii w K jeden e, i Muay Thai? Nie, w polskim Muay Thai? Czy w, no, w polskim Muay Thai, no. I Paweł zdobył mistrza świata w K jeden właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku. Także zobaczycie ciekawy trening. Zaczynamy. Dobra, to pierwsza kombinacja. Zaczynamy. Lewy, prawy, lewy sierp, low kick, wracamy, prawy, lewy sierp, prawy, prosty. Przeskok łapiemy za głowę i kolano. Zaczynamy. I powoli. Raz, dwa, trzy, low kick, raz, dwa, trzy. Dobra, teraz szybciej. A druga propozycja dla Was na dzisiaj. Robimy lewy, prawy. Paweł robi lewy, ja robię unik. Prawy, sierp, prawy, wewnętrzny low kick, prawy sierp i, i robię kolano. I w tym momencie on łapie tą nogę, a ja w tym samym momencie robię łokcia z góry, prawego. Dobra, teraz trochę szybciej. Czyli raz, dwa, a no. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, low kick, raz, dwa. Wiecie, na końcu, jak on złapie mi tą nogę, to kolano od razu na szczękę wchodzi łokieć. Dobra, a teraz Paweł. Oj. Raz, dwa, trzy, prawy, low kick. Dobra, i ostatnia propozycja dzisiaj dla Was. Robimy lewy, prawy, sierp, low kick, on broni. Kopiemy drugi, wyłapuje mi tą nogę i w tym samym momencie, jak tutaj ma otwarte, jak ktoś jest dobry, no to wiadomo, że sobie zasłoni. Ale dużo ludzi nie zasłania i w tym samym momencie idzie tutaj na szczękę. Cios.
Dobra, lecimy. Znaczy, jak trenujecie, pamiętajcie, że przy złapaniu nogi trzeba sobie tutaj bronić szczękę i odchylić się do tyłu. Ale dużo ludzi po prostu popełnia ten błąd i, nie ła- i, i się nie odchyla, nie broni jej i wtedy może od razu wejść w prawy. Czyli robimy tak. Raz, dwa, trzy. I od razu jest ta bomba. Szybciej. Dobra, to by było na tyle. Teraz jeszcze pokażę wam trochę tarcz, jak sobie robimy sami. I tyle na dzisiaj. Zatrzymaj. Dobra, tyle dzisiaj od nas. Teraz jeszcze się trzeba podpompować trochę. Mamy siłownię fajną w hotelu, także trzeba korzystać. Także będzie mocny treningowy tydzień z Pawłem. Trening, odpoczynek, zwiedzanie. Będą podróże wojownika, tak jak chcieliście. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.
I po treningu trzeba zjeść batonika i dodatkowo to, to wam tak muszę polecić. Najlepsza rzecz, jaką jadłem chyba. Smakuje jak Raffaello.